Siemano, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale.
<laughs>
Jest to kolejny odcinek Minecraft Pokemon. Jest ze mną dzisiaj doknes. Ej, dobra, ja myślę, że widzowie teraz zaczęli ziewać. <laughs> Słuchajcie, na starcie tego filmu właśnie chciałem powiedzieć najwa- najważniejsze info, które powinno was y, im interesować.
Nie, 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 piosenka w sobotę, jutro.
Nie, no po prostu. Sobota, godzina dziesiąta, kanał doknes, piosenka Minecraft Pokemon. To musicie zapamiętać, zapiszcie sobie na ręce nawet. Jak ktoś zapisze na ręce i wyśle mi zdjęcie, to dodam na my story na moim Instagramie. Yo, dobry pomysł, co?
Peace.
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 Zostajemy raperami, w sumie śmiesznie będzie, śmiesznie, więc sobota dziesiąta zapraszamy. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka z Pokemonów.
Ostatnio był u mnie znajomy i powiedziałem mu, że zrobiliśmy piosenkę o Minecraft Pokemon, a on się zapytał, czy mu puszczę.
No.
A ja powiedziałem...
I puściłeś.
Nie, powiedziałem, że nie, bo nie chcę mi się przestał ze mną kumplować.
No, w sumie, w sumie tak, w sumie tak.
<laughs>
Generalnie jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszamy w kartę i w playlistę, tam macie odcinek poprzedni, który był u Doknesa, bo właśnie tutaj, jak widzicie, wbiliśmy do portalu, udało nam się we dwóch w końcu to ogarnąć.
Już wczoraj.
Tak, już wczoraj wbiliśmy tu do portalu, ale troszkę się podziało, bo zginęliśmy, później nie mogliśmy wbić, ale dzisiaj jesteśmy już oboje i jak możecie zauważyć, mamy zarąbisty świat, który jest trochę poryty, bo jest tutaj masa biomów różnych. O, jest Mustang, stary. To jest, to jest dobry spoiler do piosenki, Mustang, hech, hech, hech.
Mordo. Mordo, mi się wydaje, że powinniśmy wyskoczyć na początku, zrobić to, co obiecałem widzom, czyli wejdziemy po tamtym słupę, słupie, no i zobaczymy, czy coś na górze.
No. Co powinniśmy... Czyli pójść na górę tam, nie? Okej. Ej, myślisz, że coś tam...
Nie wiem, stary, to będzie challenge na pewno.
Ja myślę, że coś tam będzie. No dobra, trzymajcie kciuki, wbijamy właśnie się na te blo... Ej, to taki parkour będziemy mieć, stary, świrowaty trochę. Ej, ale wiesz co, powiem ci szczerze, że te skakanie tutaj jest takie przyjemne.
No. Ale to jest wysokie. No.
Naprawdę przyjemnie się tu skacze, nie ma...
Prawie jakby mnie dealer delikatnie głaskał pod szczęką.
Yy, dobra, stary, nie, nie, nie kończ, dobra? W sensie ja rozumiem D X D, te sprawy, ale możesz sobie darować u mnie na filmie.
Padaj, D X D nie istnieje.
Haha, <laughs> ta, jasne. Każdy wie, że to, to jest prawda.
Jedyny... O nie!
<laughs> Ej, co?
Marcin! Marcin! Spadłem na dół, spokojnie.
Spadłeś. O nie, ej, ja stary... Ej, jak tu ładnie jest, stary. Ej, a to nie przypomina ci takiego tornado z bloków trochę? Trochę tak, nie? Zobacz sobie na te da- dalsze te...
Trochę tak, stary. A co jeżeli my tak naprawdę robimy wielki błąd, wchodząc tam na górę? Co jeżeli my się dostajemy do wnętrza tornada?
Mordo, to przekonamy, prze przekonamy się, stary, na luj...
Pyk.
O nie, o nie, o nie!
O nie!
O kurde, prawie spadłem, stary.
Ej, dobra, uwaga, może, bo kupa alert, nie?
Oh jej, tutaj cyk.
Kupa w gaciach alert.
Kupa alert? No tro troszeczkę, ale tylko tak kapkę, mordeczki, kapkę, nie?
Kap, kapka kupy.
Kapkę, kapka kupy.
Kapka kupy. O nie.
<laughs> Kawka kupy. Dobra, nie, stra ej, stra przestańmy gadać o kupie, stary.
O nie. Jesteś stary, jesteś bardziej obrzydliwy niż dealer, który do mnie wchodzi w nocy do pokoju.
Słyszysz? Nie gadajmy o fekaliach na odcinku, proszę.
Dobra, dobra.
<laughs> No, monetyzacja, hajs, stary, pasja przez dolar, wiadomo.
Monetyzacja. Pasja.
O nie, spadam!
Pasja przez dolar.
Spadłem, stary. O, cześć, Doknes.
Ja też tutaj jestem.
O nie! O, a, O, zepchnąłeś mnie, stary, tak się nie robi, kolego.
Ha! Nieprawda, stary.
O, o nie, ej, znowu spadłem, shit.
Gdybyś był chudszy, to byś nie miał problemu z mieszczeniem się na jednym bloku.
Mordo, ej, to jest cud właśnie, że ja, stary, tak mam taką samą grawitację tutaj jak ty, a jestem grubszy od ciebie.
<laughs> Ej, stary, mi się wydaje, że, do, że jak trzymasz spację zamiast po prostu ją klikać, to wyżej lecisz troszeczkę.
<laughs> No, dłu- dłużej jakby lecisz, nie?
No, coś w tym może być.
To też, te, też zauważyłem. Ej, ale kurczę, te bloki są tak randomowo tutaj postawiane, że ciężko, stary, czasami trafić w nie.
Mi się bardzo podoba to.
Znaczy, fajny parkour, ja też bardzo fajnie się bawię, w sensie wkrę...
Fajnie się bawię. Fajna zabawa.
wkręciłem się, ziomal, wkręciłem się w parkura w Minecraft, oh yeah.
Okej. Ja, ej, stary, ale...
Ej, stary, jesteś już na samej górze, czy co?
Nie, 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 ale idzie mi bardzo dobrze i ja jestem tutaj lisek chytrusek.
Bardzo dobrze. <laughs> Lisek, chytrusek?
<laughs> Lisek chytrusek.
Ale co jest, stary? <laughs> Czemu lisek?
No stary, jest...
A, bo jesteś rudy, zgadza się w sumie.
Nie, bo jestem zwinny.
Nie, bo jesteś rudy, stary. Ej, kurde, patrzcie, ile tu jest wysp! Stary, ej, tu są takie porąbane...
O nie, spadłem. Tak.
Popatrz się na dół w ogóle, ile tutaj tych jest. Jest twierdza w ogóle z netheru, what the fuck?
Tak, stary, to też można odwiedzić, bo ja w końcu nie odwiedziłem na swoim odcinku za bardzo.
Ej, tutaj naprawdę... Tu jest naprawdę co, co robić, widzowie, więc jeżeli zostaniemy tutaj na kolejny odcinek na pewno, więc możecie w komentarzu pisać, gdzie możemy pójść.
A to zależy od tego, że zostawicie łapkę w górę.
Tak, bo jak będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to na przykład doknes zdejmie koszulkę w Minecraft, nie?
Nie, proszę, nie.
W sensie ze skina zdejmie, więc jak będzie tu dziesięć koła łapek, to stary zmieniasz skina, mordo.
Nie.
O nie, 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 nie spadnę.
Nie. Ej, mordo.
O kurczę. Ej, my jesteśmy prawie na samej górze i wiesz, że tutaj nic chyba nie ma.
Mordo, wiem, właśnie zauważyłem, że nic tu nie ma.
<laughs> W sensie tak totalnie nic tutaj nie ma.
Właśnie wszedłem na samą górę, ale gówno, naprawdę coś takie, takiego parkura zrobił tylko...
<laughs> Nie gadajmy o fekaliach na filmie, <laughs> na filmie.
Dobra.
<laughs> Ej, stary, pada tu śnieg, wytyfy.
Coś, coś naprawdę stary z...
Ej, burza się zaczęła.
Dobra, to teraz patrz. Marcin, to teraz chodź.
Ej, lecimy gdzieś na drugą stronę tam?
To teraz urządzamy wyścigi.
Ale gdzie, stary? Poczekaj, ja jeszcze wbiję na samą...
Patrz, chodź tutaj.
O, no, yo.
I stary, i robimy tak. Musimy spadać na dół i omijać te bloki.
Ej, dawaj na tamto, widzisz? A, okej.
To pierwszy na dole, ten wygrywa.
Dobra, zaczynamy.
Start. Dobra, lecimy.
Kto pierwszy, ten wygrywa, ta?
To pierwszy, ten wygrywa, no. A kto nie, to przegrywa.
Stary, no dobra, dobra.
Ej, czemu tak szybko lecisz?
Ja nie wiem, stary. W sensie, trzymam shift.
O jeju, ej, uwaga, bo można damage'a dostać jednak od upadku.
Ej, stary, to ja zginę. O, prawie zginąłem.
Mówisz?
Nie, dobra, prawie zginąłem. Ej, stary, dobra, wygrałem ogólnie.
Ja żyję, ja żyję. O nie, no.
<laughs> Słaby jesteś, doknesik, słaby.
Ła.
Ej, dawaj, mordo, wbijamy do tej twierdzy, co ty na to?
No, troszkę słabo mi poszło. Dobra, ja jestem za.
Ej, pada deszcz, słaby, wyłączyłbyś deszcz w sumie.
Tak, wyłączę deszcz.
Ej, pa, tu jest górnik, górnik! Mów tutaj.
Górnik?
Ej, co to? Ej, o co chodzi, stary? Weź kliknij na... On chce jakiegoś Pokemona. O co...
Move tutor?
No, o co to...
Dobra, to dam mu tego, na którym najmniej zależy, pędzi wiatr.
Ej,
Co jest?
Co ci zrobił z Pokemonem?
Patrz! Ej, stary, możesz u niego nowe umiejętności nabywać do Pokemona.
Dał ci Pokemona?
Masz całą listę wszystkich.
A. Co jest? Serio? O lol! Ej, ale tu jest koszt, widzisz? Jest koszt.
Tak, tak, czyli po prostu trzeba wziąć następnym razem jakieś, wiesz, diamenty, emeraldy, cokolwiek.
O lol! Ej, kozacko w sumie.
Ej, mamy dużo tych rzeczy.
No, mega dużo. Ej.
Możemy naprawdę fajnych rzeczy nauczyć nasze Pokemony.
Stary, ja idę do twierdzy. Ja, mnie to nie jara, w sensie ja będę expił, stary, nie będę hakował u jakiegoś typa niemrawego, który wygląda jak górnik, podejrzany typek ogólnie.
Dobra. Mordo, nie, nie wiem, w którym kierunku poszedłeś.
<laughs> No tutaj, stary, skacze, widzisz? Tutaj, gdzie była ta twierdza.
Ale nie wiem właśnie, gdzie była twierdza.
No wzdłuż, stary, jakby tej wyspy, przy kra- krańcu jakby.
Przy krańcu?
W sensie idź cały czas przy krańcu koło tej wody. Widzisz wodę tutaj, stary? Takie bajoro? O, siema, stary, no, to tutaj.
No widzę, o. Dobra, bo wiesz co, bo jest, ja gram teraz na takich shaderach, które sprawiają, że cały świat jest okrągły.
No. O kurde, to ryjesz se głowę cały czas, o co chodzi?
<laughs> No, no, no.
Ej, stary, tele...
Nie wiem, stary, stwierdziłem, że to będzie challenge na dzisiaj.
Tedirusa, ej, co to jest za Pokémon? Wygląda jak...
Dobra.
What the fuck, ej, ja, ja go biorę.
Biorę go.
A!
Ha,
Ej, stary, jaki... Ej, nie, to było mega niemiłe, stary, idę bez ciebie. Ej, to było bardzo niemiłe, serio, stary, ja go pierwszy zobaczyłem.
M W K, M W K, M W K.
Ham, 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 doknes ham.
Ej, nie idź bez mam, bo potem cię nie zobaczę, przecież mam te shadery.
No, o, o Jezu, jaka szkoda! Było pomyśleć wcześniej o tym, stary. Nie, no ja jestem tu przy twierdzy.
Się nie popluj znowu.
Ja, stary, zaraz na ciebie napluję. Uuu, ale groźnie było.
O, mam go.
Ej, stary, jak nic, nie będę... Co, masz go? Nienawidzę cię.
Za pierwszym razem złapany.
Nienawidzę cię, stary.
Fajny, fajny. Będę, będę...
Ej, yy, stary...
To będzie mój pluszak do spania.
Ale ta twierdza jest ogromna. What the fuck? Ej.
Ale jaka to jest twierdza? Netherowa czy Endu?
Mhm, nederowa, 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 stary. No idź cały czas prosto.
Dobra. Idę.
Wow, ej, tutaj, stary, jak byliśmy te bloczki, nie?
No.
Skakaliśmy po nich, to tutaj jest, stary, takie, tak jest samo jakby tornado, tylko że rosną na nim drzewa też. LOL, w powietrzu tak, stary.
Mordo, a ty widziałeś już w końcu te drzewa z węgla?
O lol. Nie, stary, nie widziałem. Ja czekam na ciebie i schodzimy tam do tej, tej twierdzy. Chociaż w twierdzy tam nic nie będzie chyba, stary. To będzie taka typowa nederowa twierdza, mi się wydaje. O nie, pożar jest! Ej, stary, gdzie ty jesteś?
Ja tutaj e, jestem bity przez jakiegoś Pokemona.
A, okej, czyli...
Możesz tam zejść do twierdzy, nie krępuj się.
Dobra, dobra, mordyczku, ja tutaj schodzę.
Ja cię zaraz dogonię.
Ej, ciekawe, czy są spawnery normalnie. Ej, są spawnery blazów normalnie, stary, tylko że one się nie respią chyba.
E, battle items.
Czekaj. Wow, ja... Ej, respią się blazy!
Here.
Blazy się respią, stary!
Co? Normalnie?
Tak, o kurde, ale przypał.
Ale przypał, stary. My nie jesteśmy przygotowani w ogóle.
Ej, czemu użyłem full heal na Pokemonie i nie zadziałało? Co to ma znaczyć?
Stary, bo jesteś słabym graczem Minecraft. <laughs> Nie, tak serio nie wiem. Ej. Lipa, stary, to nie będzie takie proste jak... Ej, stary, co ja znalazłem?
No dawaj, dawaj, pochwal się, Juman. Dawaj, dawaj!
Stary, czekaj, bo jak to rozwalam.
A widzę tą twierdzę teraz tam. Jak walczę.
Ej, co to? Jaki dźwięk był? Rockium Z, co to jest?
Rockium Z?
No, taki item jakiś, kryształ, stary.
Mordo, a tu umiesz czytać na pewno?
No.
No, to sztos.
Rockium Z. Stary, ej, ty idziesz tutaj? O nie, jak mi zlagowało.
Tak, zaraz idę. O, mam kolejnego Pokemona, stary.
Mordo. Ej, ja se tutaj...
dwudziesty czwarty level złapałem.
Mordo, to dawaj, chodź, połapiemy się tutaj, w sensie...
Idę, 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 idę.
Ej, my nie damy rady tym blazom <laughs> tutaj, nie ma opcji. W sensie nie jesteśmy na to przygotowani, mam tylko diamentowy kilof w sumie.
Yy.
Ej, mam pochodnie, mam, dobra, sztos. O Jezu, te pochodnie tu nic nie dają. Ej, nie, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł tutaj łazić. W sensie nie wiem, czy tu są ciekawe rzeczy w ogóle do znalezienia. Tak szczerze mówiąc. Co w twierdzy jest do znalezienia, stary?
W twierdzy?
Może tu są... Bo...
No są fajne rzeczy czasem, są skrzynki.
Ta? A, no okej, dobra, to ja czekam, stary, tutaj.
Jestem tu.
Gdzie jest? O, jesteś, siema, dobra. Eee, w którą stronę idziemy, mordo, bo to jest dosyć ważne.
Mordo, nie wiem, wszystko jest wykrzywione u mnie.
Eee, stary, to dawaj chotu, masz dużo pochodni?
No sześć.
Sześć, ja mam cztery, to razem mamy dziesięć, dobra matematyka, o kurde.
Dynamite Light, stary, se odpali, bo już miał po problemie.
Eee, stary, nie, nie mogę, w sensie ostatnio próbowałem i nie działa. Ej, dobra, stary, wiesz co?
No.
Wow, patrz, gdzie to schodzi w ogóle. W dół.
Na psy.
O co chodzi?
<laughs>
Ej, nie, ja nie wiem. To jest tak ciemno, ja nie wiem, czy ja chcę tu łazić, stary, bo widzowie nie będą nic tu widzieć.
Ej, ja mam mega jasno wszędzie.
No bo ty jesteś jasny człowiek. Ej, ale możemy znaleźć jakieś fajne, widzisz? Bo tu są takie, widzisz, stary, tu są takie wysepki wszędzie.
Światłowid. To.
Można sobie wskakiwać. Dawaj wbijamy na tą górę, na, na tą, tutaj od twierdzy. Zobaczymy, co tutaj będzie, może coś ciekawego znajdziemy.
Dobra.
W ogóle widzowie możecie pisać, co w tym świecie się znajduje ciekawego. Mm, to w następnych odcinkach.
To już ogarnęliśmy, że move tutor na pewno.
No to tak, to tak. A myślę, że wy y, wiecie na pewno wie, wie... Kurde, co jest? Ale się zbugowałem w tobie.
Idealnie, idealnie, idealnie.
Wiecie na pewno o większości rzeczy z tego świata, więc piszcie, piszcie w komentarzach, wiadomo, nie? <laughs> Dobra. Mm, ej, tu wygląda to jak normalny świat. Szkoda, że nie można tutaj spać, nie?
Yy, no, no szkoda.
Jakby było można spać, to ja bym został w tym świecie.
Mi się wydaje, stary, że ogólnie to powinniśmy jakieś fajne Pokemony tutaj połapać.
<laughs> Że co? No znaczy ja nie znalazłem jeszcze nic ciekawego, co by mnie tak...
Ja znalazłem już dwa Pokemony fajne złapałem.
Uj... No stary, ty mi zabrałeś Pokemona w ogóle sprzed nosa, więc nie, nie gadam z tobą.
Ta, chyba sprzed pępka.
Sprzed pępka, stary, pępek, mordo, wywalone, jesteś chamem.
Ta, bo brzuch był bliżej je-, jego niż nos.
<laughs> Ej, kurde, no.
Ale mi powiedział, to teraz ja się czuję obrażony.
Ej, stary, ej, te góry są zarąbiste. W sensie fajnie tu by było zbudować jakiś domek, nie uważasz?
No, tylko trochę zacinałoby.
No, znaczy mi, lag- mi się cały czas generuje świat i trochę laguje w sumie.
Pa, tutaj jest ten. Netherrack.
No widzę, stary. Ej, ale widzisz gdzieś jakieś coś ciekawego? Kurczę, bo tak chodzimy.
Wiesz co, wyłączam te shadery, bo już nie mogę po prostu.
Rycie głowy.
Zbyt duże.
Zbyt duże rysowanie głowy. Ej, znalazłem kobietę. Z dziesiątym levelem.
No to...
Nie będę jej atakował, nie będę nic jej robił. Nie krzywdzę takich kobiet. Co jest? To źle zabrzmiało.
Może skądś uciekła.
Myślisz?
Co robi kobieta na wolności?
Co jest?
<laughs>
<laughs> O nie! <laughs> Ej, stary, w sensie fajny ten świat, ale nie widzę nic ciekawego.
No. Nie no stary, mi się wydaje, że wiesz co?
No.
Niektórzy ludzie potrafią się odnaleźć nawet w graniu w sz-, na szklance, więc myślę, że wszystko potrafi być ciekawe, intrygujące, ale to zależy tylko od tego, w jakim stopniu ty jesteś w stanie wyczerpać temat.
Stary, okej. To zbudujmy domek na drzewie.
Okej.
Nie no nie, ale bo tu nie można spać, bo w, nie wiem czy wiecie, nie no, jak oglądaliście odcinek u Doknesa, to na pewno wiecie, że właśnie, kurczę blaszka, nie da się tu spać, zginęliśmy ostatnio, tak jak w Netherze, wiecie, wybucha łóżko. Ej, ty idziesz za mną?
No, przecież...
A, to już się zgubiliśmy tak totalnie.
Mordo, tak. Nie, widzę cię, widzę cię, jestem tutaj.
Tak? Ej, stary, ty, znalazłem niebieskie drzewo, o!
Niebieskie drzewo?
No. O, wow, stary, co ja znalazłem?
Wow! Co znalazłeś, mordo?
Stary, chodź tu szybko.
Idę.
Wow, jakieś zielone inne bloki.
Idę.
Zielone, niebieskie, takie jak obsydian.
Idę. Kurde, nie mogę doskoczyć do skały.
Stary, co jest? Ale kurde, ale tu laguje totalnie. Czekajcie, musi się to zrespić. To nie będzie lagować. Wow! Ej, nowy biom, tak totalnie inny biom. Myślę, że tam będą zarąbiste Pokemony inne.
Bią.
Nie widzisz jeszcze tego?
E, widzę, widzę. Stary, ale myśmy już to widzieli na samym początku, jak byliśmy na mo-
Wow! Tak, ale nie... Ej, wywaliło mnie z serwa.
<laughs> No bywa i tak, mordo.
Ej, stary. O nie!
Selekcja naturalna.
Bardzo niefajnie, stary, bo ja to w trakcie lotu mnie wywaliło, stary.
Dobra, dobra.
Mam nadzieję, że nie zginąłem.
Nie, jesteś, jesteś po-, wisisz w powietrzu.
Ej. Tak, czekaj, a... Wow, wow, co się dzieje? Co się dzieje? Ale laguje! Wow! Minecraft... O, cofnęło mnie w ogóle, lol.
Bo cię teleportowałem, bo nie wiedziałem, czy, czy się zba-, zbagowałeś, czy co, czy przeżyjesz, czy nie.
A, to dobrze, stary. To dobrze, dzięki kumplu, dzięki. Dawaj, chodź, idziemy na... O nie, nie doskoczymy, stary, stąd.
No stary, dlatego ja poszedłem górą po prostu, a nie dołem jak jakiś kurde cieć.
<laughs> O. No jak, jak cieć? Ja już jestem tutaj, stary, będę szybciej od ciebie, cieciu.
Jak cieć. Mordo.
Ej, kurde, jaki biom ten jest zarąbisty.
Ej, mega fajnie to wygląda.
Eee!
W końcu jest coś, czego, stary, nie widzieliśmy. Znaczy widzieliśmy, ale nie, nie aż tyle.
Mordo. Ja już w Minecrafcie wszystko widziałem. Znaczy, nawet Herobrine'a nie.
Mordo, kury, ja też. Ale to jest tekstura w ogóle obsydianu, a rozwala się to jak szkło. To jest zabawne, stary.
No, to jest jak kupa.
Ciekawe, czy można to jakoś wydobyć. O nie, jakie lagi!
Yy, Silk Touch.
Ej, w sumie, no.
Ty, ciekawe, czy coś jest wewnątrz tych kul.
My nie mamy nawet enchantingu. Nie ma właśnie, ostatnio patrzyliśmy przecież u ciebie na odcinku.
Okej.
Chociaż można sprawdzić, sprawdzaj. Sprawdzaj, mordo.
Okay. Teraz sprawdzaj.
Zielony, niebieski, niebieski biom. Ej, stary, <gasps> znowu to znalazłem. Pa, pa, pokażę ci coś. Idziesz tu?
No idę.
Stary, widzisz mnie? Widzisz mnie, widzisz mnie.
I'm coming.
Znalazłem pokeballa, stary, który leży na ziemi.
Yeah, yeah.
I właśnie jak go otworzę, nie?
Okej.
To z niego wypada, stary, to.
A.
Darkium Z, widzisz? Teraz jest coś takiego.
A i co to jest?
A wcześniej było coś takiego, stary.
Czekaj.
Nie wiem, o co chodzi, to, to jest...
A może, stary, tutaj chodzi o kolekcjonowanie całego alfabetu?
Stary, nie, raczej nie. <laughs> Głupie trochę to było, stary.
Może nie, faktycznie. No.
<laughs> Nie byłoby sensu, stary, nie byłoby sensu.
No, w sumie, no, nie miało sensu żadnego. No.
Ej, stary, chodźmy. O, fuck, ale zarąbisty Pokémon.
Dawaj mi go.
No ja już za późno, już se go biorę, mordo.
<laughs> Już z tego biorę.
Już se go biorę, jest mój.
Przyszedł, wziął lisa pod pachę i uciekł.
Na, należy do mnie, mordo, należy do mnie.
No nie, to bardzo przedmiotowe traktowanie zwierząt.
Ja wiem, stary, ale to nie jest, to nie jest zwierzę, no właśnie nie, stary, chyba nie.
Znaczy, czy Pokémon to zwierzęta? Chyba nie.
Dobra, ale fajnie jest, bo łapię Pokemona. Trzymajcie, widzowie, kciuki, żeby go złapał, kurczę, mordeczki. Uuu. Złapałem go? O, złapałem go. Nie, nie złapałem go! O, ty nieposłuszny, kurde, ty, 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 rudy, ty. Ej, stary.
No.
Tam dalej jest też ten biom, nie? Ej, dobra, nie mogę go złapać, ale żal kropka P L.
O nie.
Dobra, ostatnie podejście, włączysz deszcz?
Tak.
Dobra, bitka, o nie, zabiłem go naprawdę, Ratata, ty głupku. Czemu go zabiłeś? Dobra, gdzie ty jesteś, mordo?
No tutaj koło ciebie.
Mm, aha, okej. Ej, idziemy gdzieś tam dalej, stary, zobaczyć, co tam jest? I wow!
No.
Dobra, o, dobra, cyk. A, dwieście I Q, mordo. Ej, sprawdzałeś, czy w tych kulach coś jest, czy nie?
Nie ma nic.
Nie ma nic. Po co one są?
Nie ma nic.
Wow, ej, dosko- ej, jak trzymasz dłużej spację, bez kitu, stary, jest ten.
No, ale żem long jumpa zrobił.
Wow! No ja też, stary. Ej, dobra, tam na tych wysepkach coś jest, nie?
Pyk. I pyk.
Ej, kurczę, no niby fajny ten świat, jest taki inny.
Tu jest węgiel, mordo.
Węgiel?
W tych drzewach.
Węgiel, węgiel. Dobra, to kop węgiel, ja patrzę, co tutaj się dzieje wokół nas.
Mam, stary, już dwadzieścia sześć bloków węgla.
Bloków!
Bloków.
Ej, mordo, ja tam znalazłem coś ciekawego chyba, chodź zobaczysz. Gdzie ty jesteś? A tutaj. A, tu, na górze, na górze, mordo.
Nie wiem, nic mi nie mówi tam. No, no.
Ej, ty w ogóle jesteś na jakichś... LOL, niewidzialnych blokach stałeś?
Nie.
Ej, mi się tu nie, w ogóle nie, teksturki nie ładują.
Masz wadę wzroku.
Ej, nie ładują mi się tu tekstury w ogóle.
Mhm.
Yy...
Ej, czemu mi się tu nie ładują tekstury? Dziwne to jest trochę. Ale tam, stary, widzę coś ciekawego w oddali, jakiś ołtarz taki.
Nie wiem.
Widzisz go, stary?
Nie.
Tam, o, po drugiej stronie, mordo.
Ej, ej. Ej, no faktycznie tam coś jest, dawaj!
No, ej, stary, tylko jak... Ja nie widzę bloków w ogóle, stary, tutaj.
Chodź, chodź, spokojnie.
Nie ładują mi się.
To ja cię teleportuję zaraz.
No dobra, stary.
Tutaj, gdzie ja jestem, już są bloki?
A! Ładują, już mi się załadowały, stary, git, git. Ej, kurde, jakie tutaj są zarąbiste Pokemony, ziomalu. trzydziesty level? Przecież ja go nie pokonam. Albo może? Nie ma opcji, kurde, dobra, spróbujmy od razu go złapać. Bo to jest jakiś fighter, muszę takiego fightera mieć. Uwaga, raz, dwa i trzy. Nie złapałem go, dobra, uciekamy. Ej, ty poszedłeś tam na, do tego ołtarza?
Tak, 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 tak.
Poszedłeś, nie? Dobra. Ej, ciekawe co tam jest, stary. Wow, ej, bez kitu tam coś jest, nie? No jest! O lol!
Ej, mordo! Ej, co znale- Ej, coś znaleźliśmy!
No.
Ej, patrz!
Stary, coś por... Co? Czekaj.
Patrz, co tu jest, stary!
Co? Czekaj, trzy, trzy, trzy. No jestem.
Patrz!
What the fuck? Ej, co to jest, stary?
Co to jest?
Ej, da się tu Pokem... Nie. Ej, czekaj, o co tu chodzi? Można to... Ej, nie, nie rozwalajmy to. Ej, ja myślę, stary, że to jest moment, w którym trzeba zapytać widzów, co to jest, to raz, co się z tym robi i w następnym odcinku się tym zająć.
Tak.
Ej, naprawdę coś zarąbiste.
Tak.
Ej, a zobaczmy jeszcze, co tutaj jest, stary, pod tym. Ja myślę, że tam coś może być. Czekaj.
Oby nie lawa, Juman.
Nie, nic tu nie ma, stary. Okej.
No nie, nie, nic tam nie ma.
Ło, prawie. Ej, weź jeden bloczek rozwal. Łe. No, rozwal. Dobra, już se poradzę. Boże, co za typ. Dobra, więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ej, w sumie znaleźliśmy jakiś ołtarzyk. Ej, ładne bloki tu są, nie?
No fajne, fajne.
Podobają mi się w sumie.
Na pewno znajdą swoje zastosowanie w mojej sypialni.
Te filary takie. No i w mojej stary też. <laughs> Więc słuchajcie, to by było na tyle. Już jutro o godzinie dziesiątej na kanale Doknesa pioseneczka właśnie z Pokemonów naszej dwójki, więc wpadajcie i pamiętajcie o tym i mówcie wszystkim znajomym, że będzie pioseneczka. No i co? To by było na tyle. Widzimy się już w następnym odcinku. No, następny odcinek będzie u Doknesa, więc też wbijajcie w kartę, w playlistę. Chcesz coś dodać na koniec, stary?
Subskrybujcie mój kanał.